No jak chcę? Euro, euro.
Dawaj, dawaj. Deal, ja daję ci hajs.
No to dawaj hajs, tak?
Wziąłem hajs.
Ile masz? Pokaż. Ty zawsze masz dużo przy sobie. Ja chcę tylko, żebym nie wyszedł na zero. Więc daj jej 9 dych i ja dwie dychy z tego wpłacam na rajd Kuby. W gotówie, jutro. No siema, właśnie zarejestrowałem Motocompo. Tablica już jest, w pełni legalnie poruszamy się po drogach publicznych. Tylko muszę jeszcze kask założyć, a kask też mam pod kolor sprzętu. Wybieramy się dzisiaj na Kanjo Nights Honda Edition i jedziemy starym Civiciem trzeciej generacji. No i planujemy to załadować do bagażnika.
Ladies and gentlemen, boys and girls, kings and queens from across.
Ja mam ten samochód 11 lat i on ma przejechane miał do dzisiaj 101 km, więc jak przyjechałem do Warszawy i wrócę do domu, to zrobię większy dystans niż przez ostatnie 11 lat.
Co to jest? Kto na tym przyjechał?
Szwagier!
Ladies and gentlemen, boys and girls, kings and queens from across the land and across the sea, I would like to introduce you to the marvelous, the magnificent, the talented and spiritually gifted Jasmine J. Walker.
I put my mind to it. Then I got my pen and put my grind to it.
Robimy sobie takie spoty od 2 czy 3 lat, co jeździmy po Warszawie. Że to się zostało nazwane Kanjo, bo za pierwszym razem pojechaliśmy paroma starymi Civicami czwartej generacji. To trochę tak to zostało, bo normalnie jeździmy różnymi furami, to na przykład takie stage to jest też normalny widok na tych spotach, ale raz do roku robimy taki spot tylko dla Hond.
Mhm.
No generalnie tutaj jakby jest selekcja, nie? Tutaj stare samochody są puszczane, nowych nie puszczamy.
Mhm, mhm. Okej.
Dla mnie maksem to jest EP3 mentalnym.
Czyli do 2000 roku tam mniej więcej, tak?
Mniej więcej, no.
Ale też są edycje, gdzie każde japońskie auto, tak? Stare może przyjechać.
Każde stare, tak.
Mhm.
To wszystko jest zajawkowe, non-profit. Zawsze jakaś akcja charytatywna, zawsze komuś pomagamy tam przy okazji, tam nie wiem, 1000, 2000 wpadnie na jakiś cel.
Mhm. No rewelacja, fajnie.
Także tak, zajawkowo z przyjaciółmi.
To trzymamy kciuki za kolejne zloty i może się czymś pojawimy.
A dziękuję uprzejmie.
Jak nie będzie to Honda, bo akurat z Hond to mamy tylko Motocompo w kolekcji, ale...
Zapraszam. No Motocompo bardzo pasuje, tylko nie wiem, czy nim trasę pojedziecie.
No właśnie zobaczymy.
Jasmine J. Walker.
I put my mind to it. Then I got my pen and put my grind to it. Never easy, it was hard from the get-go. Start my obstacles, Jazzy been through it, through it. I put my mind to it.
Witamy na zlocie Hond.
Then I got my pen and put my grind to it. Never easy, it was hard from the get-go. Saw my obstacles, Jazzy been through it. Never wanted to be abroad with my hands out, so I had to find myself. I learned to stand out.
Cześć, już 17 września mamy imprezę Hi Stradale, a to jest jedna z prowadzących.
Tak, to ja, ale to jest już znane, ale mamy do odsłonięcia kolejne tajemnice. Jeszcze nie powiemy, kto zrobi stand-up, jeszcze nie powiemy, kto zaśpiewa, ale powiemy, kto poprowadzi ze mną tę imprezę. Kamil Jaśkowiak.
Jaśkowski, kochanie. Ale to poprawimy już na imprezie. Zapraszam was bardzo serdecznie. No nie, dobre to było. Tu są już dwa koła, ja jestem kołem trzecim, ale wszyscy dobrze wiemy, że auto, aby dobrze jeździło, potrzebuje kół ilu? Czterech. I czwartym kołem będziecie wy. Bardzo was o to proszę. Kup te bilety.
Zapraszamy.
Link do zakupu biletów macie w opisie pod filmem. Zapraszamy i do zobaczenia we wrześniu.
Do zobaczenia.
Zapraszam, zobaczycie, mamy małą niespodziankę dla was.
W końcu jest okazja się live zobaczyć.
Siema, Słukanio.
Nareszcie puścili z tej Japonii.
Jak zajebiście.
Paliwo po 9 zł, Robert.
Co tam się zepsuło?
Tu się nic nie zepsuło, to są same udogodnienia. Montujemy uchwyty sadomaso.
To lubię.
Wiem.
Kolejna część 365 dni.
365 dni Stradale.
Halo, halo, halo? Halo? No?
Nie wyjechaliście jeszcze.
Jeszcze nie, jeszcze nie, a wy jak?
My właśnie wyjechaliśmy z tego.
No to czekamy na was, dawaj, śmiało. No hej. O, Adaś już jedzie.
Wąski mówi, że nie ma miejsca w bagażniku, to zobaczymy zaraz, co mu jest niepotrzebne. O, wędki. Jak nie ma miejsca, jak tu wszystko poukłada ładnie, to się zmieści. Zaraz mu zrobimy tu remanent.
Losowo, ale faktem ja i młody nie mamy.
Już nie, jeszcze nie.
Lepiej by wziął drugi karton i fibry. To ci jest niepotrzebne.
No jak nie?
W Giżycku się łowi na dżdżownicę.
Samochodem nas wiezie.
Co to jest?
Prowadzę od poniedziałku.
Niedysponowany.
Nie umiesz chyba się pakować na wakacje.
Bo ja to na pałę tylko wrzuciłem. To żeś wziął i ale nie odpuszczał już dzbanek, szedł za tobą.
Gratulacje. Jestem z ciebie dumny. Siema, siema.
Było ciężko, ale się udało.
Co tam Wąski, była inspekcja naklejki?
Tak, jest zachwycony.
Mamy dla ciebie specjalną przesyłkę.
Specjalna przesyłka dla ciebie.
Skąd ty tu się wziąłeś?
Szkoła, no skąd? No.
Dopiero dzisiaj dawałeś coś tam, że kupujesz bilet?
Tak. Wszystko podpucha była. Wczoraj przyleciał, nie? Na jetlagu jest.
No to dziękujemy ci bardzo.
Czekajcie, zaparkuję.
No to słuchaj, to po jednego, po jednym, nie?
Brawa, no mówiłeś nas.
1020!
1020?
Ale powiem ci, ludzie się przy dystrybutorach zmieniają, a ty dalej stoisz.
128 litrów tylko.
Walizka z hajcem?
Tak.
A jak? Bo po drodze coś się kupi jeszcze, nie?
Może się kupi, może się sprzeda.
Może się sprzeda, może coś wezmę od razu.
Walizkę trzeba mieć.
4.
No jak 4? Euro.
Dawaj, dawaj.
Euro.
Deal, ja daję ci hajs.
No to dawaj hajs, tak?
Wziąłem hajs.
Ile masz? Pokaż. Ty zawsze masz dużo przy sobie. Ja chcę tylko, żebym nie wyszedł na zero. Więc daj jej 9 dych i ja 2 dychy z tego wpłacam na rajd Koguta. W gotówie, jutro. Zastrzeżenie, że co roku na rajd Koguta musisz niego wypożyczyć.
Masz u mnie co roku na rajd Koguta i 4 dychy teraz.
Jak 4 dychy? No gdzie?
No już płacę cashem.
Jak on mnie 8 wyszedł.
Daję cash.
Nie, nie, za mało. To 4 dychy zaliczki możesz dać i resztę jutro. Zdjęliśmy pokrowiec z Ringtoola, bo trzeba nim trochę pojeździć, bo już długo stała. Jest tylko przepalana od czasu do czasu, trzeba rozjeździć, bo już sezon w pełni, tylko nie ma kiedy pokatować i pojeździć. W międzyczasie zimą naprawiliśmy ten splitter karbonowy, bo był lekko popękany. Tak jak widzicie, auto jest strasznie niskie i bardzo trzeba uważać przy jeździe takiej bardziej drogowej. W międzyczasie zderzak przelakierowaliśmy, bo miał troszkę odprysków i jest teraz już PPF-em zabezpieczone wszystko, więc gotowa w pełni do sezonu, tak żeby zawsze wyglądała jak fabrycznie nowa. A przypominam, że już ma ponad 60 tysięcy zrobione tylko po Nordschleife. Jakież to jest genialne auto.
Dobra, tu jest wszystko git. Zobaczymy jak opony. Jest kap dwójka po jakimś jednym track dayu, więc jeszcze sporo mięcha jest. O, może nie tak sporo. <laughs> Ale jeszcze myślę, że z jeden track day wytrzymają. Ależ ten kolor jest piękny. Jeszcze w świetle dziennym. Z pakietu Individual, Laguna Seca Blau. Te dokładeczki, karbonik. No jest pięknie. No i Akrapowicz kompletny. Niezbyt głośny, ale taki ze smakiem.
Cóż za skupienie.
Poniedziałek jest. Nie trzeba się skupić.
Uderzenie było w weekend?
Nie, nigdy. Ja się alkoholem brzydzę. Dobra, może nie zgubi. Szwagier chyba telewizor ci przysłali z Volkswagena.
<laughs>
Coś ty zamówił?
Nie zgadniesz, co to jest.
No po rozmiarach to wnoszę takie 70 cali, ale po wadze to chyba tylko pudło.
Ło, jak zapakowane. Ho, ho.
Co to jest?
Kurczę, blam. I co?
Co, dresy sobie zamówiłeś?
<laughs> No, mój rozmiar. Człowieku, patrz, co się dzieje.
To nie mów, ty!
Już pewnie wiesz, co to jest.
To... Pastuch! Kolor ładny.
No. Oryginalny błotnik, ups, do Passata B5 naszego. Widziałeś, jak mój wygląda?
No, redukcja masy jest.
No. I wymyśliłem, że nie będę kupował zamiennika, tylko kupię oryginał, bo w sumie z rabatem nie wyszedł wcale tak bardzo drogo. Także dziękujemy Autoforum z Płocka za dostarczenie części. No i co?
Poweź sobie go tu na ścianie.
No stary powieszę, będzie pasował kolorystycznie. No i co? Planujemy dobrać ładnie na ostro lakier, polakierować. No i dalej będzie w pierwszym lakierze. No tak nie wygląda na ukończone.
Całe przednie zawieszenie, panowie, nie będzie mogło być z BMki, przynajmniej z amortyzatorami. Już jest obniżono o 10 cm i będę musiał włożyć gwint, bo będziesz, nie masz jak pedałów zmieścić, ani żukowskich, ani BM-kowskich, ani żadnych innych.
Mhm.
Więc to jest największy problem. No i cała kabina jest do przerobienia. Poza tym żuk był walony w lewe drzwi. Ma zgniecione dwa słupki, wszystko jest zagumowane.
Mhm.
Jak odkryłem gumę, to zobacz, co się dzieje.
Aha. <laughs>
Wyszło, że mniej więcej robiłem przy tym 3 do 4 godzin dziennie przez ten ostatni czas. To jest za mało, żeby go ukończyć przez najbliższe 2 miesiące. Co, będę musiał zamówić jakiś gwint do tego naprzód.
No.
Tylko to już obgadamy, czy my chcemy jakiegoś takiego typowego drogowego MTX, czy tak od razu, na grubo.
Olinsa zakładamy. Tak. Bo znamy takiego gościa, co się trochę zna na tej marce i na zawieszeniach. To może w ogóle umówimy jakieś spotkanie, konsultacje. Przyjedziemy tu z nim.
Nie ma problemu, bo ja i tak już obniżyłem. Belka już jest obniżona, 6 cm.
No.
No ale tak to nawet nie włożymy sprężyny tutaj, tak?
Dobra. No.
Koło będzie pracowało dalej w zakresie, też nie będzie nic uderzało, dalej będzie ta sama wysokość.
To jak już robimy tak, to zróbmy to raz, a porządnie. Nie kombinujmy z jakimiś Chińczykami, wynalazkami, tylko idziemy od razu po naszemu.
No i dobra. Okej. Dobra. No dobra, to nie ma co dalej pierdzielić głupoty, idziemy, ja biorę się dalej za robienie tej ramy, bo też no niestety dałem raz dupę, drugi raz nie można dać.
Dobrze. No nie, teraz to już jest, wiesz, żarty się skończyły, bo do Albanii już musimy pojechać, nie ma bata.
Teraz.